A co to? Gdzie ja to jestem? Daleko jestem. A co to? Gdzie ja to jestem? Daleko jestem. Cześć, drugi odcinek. Nawet nie wiedziałem, że tak sprawnie mi to pójdzie. <laughs> Pierwszy mam już zmontowany, a jeszcze nie udało mi się go wrzucić i jeszcze nie odpaliłem sobie bloga. Ale dzisiaj trzy sprawy, żeby nie przedłużać niepotrzebnie. Pierwsza rzecz to wspominałem trochę o rowerze i to podtrzymuję. Dalej fajnie jest sobie potestować rower, który planujecie kupić, albo typ roweru, który planujecie kupić i kupić go za kilkaset złotych. Mnie trochę korci na gravelka, bo zaczynam lubić asfalt i takie przejażdżki tylko trochę bardziej, jak to powiedzieć, utwardzone, na drogach utwardzonych. Niekoniecznie na jakichś błotnistych i wyboistych i takich nie do końca przyjemnych, ale może troszkę wyczepać. <coughs> Druga rzecz, o której chciałem powiedzieć, to znajomi ostatnio mi się dziwią: Kuba, jak ty to tak sobie na ten rower jedziesz i tak cię nie ma te kilka godzin? No moi drodzy, no tak to nie wygląda. No, jest teraz około godziny 6. Ja wyjechałem sobie przed 5 i jadę sobie na wycieczkę. I nie robię tego kosztem swoich bliskich, bo na nich zależy mi również, żeby ten czas z nimi spędzić. Więc to jest moja dobrowolna decyzja. No i trzecia rzecz, o której chciałem dzisiaj powiedzieć, to ten wewnętrzny pizdeusz, który, jak mawia Sylwester Kłos, cały czas gdzieś nam po drodze towarzyszy. A to może nie wstawaj, wiesz, wcześniej jeszcze, dzisiaj sobie odpuścisz, zrobisz kiedy indziej. No właśnie nie zrobisz kiedy indziej. Jeżeli już dzisiaj po, nie wiem, po półtora miesiąca ci się nie chce, no to albo wstajesz i to robisz i nie ma wyjścia. Mariusz Pudzianowski też do tego tak podchodzi, właśnie, że swoją robotę trzeba zrobić i nie ma wyjścia.
I ciężko mi się to mówi, bo teraz przypomniało mi się parę rzeczy, o których mówiłem, że trzeba robić, a nie dowiozłem. No ale cóż, jesteśmy tylko ludźmi i te wyzwania trzeba podejmować. Także zostawiam was z tym, żeby nie poddawać się temu naszemu wewnętrznemu pizdeuszowi i cisnąć, dawać radę, realizować się, odpoczywać, tak jak ja robię to na rowerze. Ktoś może powiedzieć, że nie do końca to jest odpoczynek, no bo jednak się męczysz. Dla mnie to jest odpoczynek, tak jak powiedziałem na poprzednim wideo, powrót do tych korzeni, do tego dzieciaka małego, który śmigał na MTB-ku wtedy, no bo wiadomo, rower z komunii. Ale to są świetne czasy i nie żałuję. Zobaczcie zresztą, jak tutaj dookoła jest pięknie. Wiecie już, że ja jestem z rejonu tutaj Krakowa, Wadowic, dookoła Skawiny, Spytkowice, Ryczów. Tutaj piękne, piękne rejony, które naprawdę można objeździć. O tej porze nie ma dużego ruchu i jeździ się naprawdę przyjemnie. Także zostawiam Was z kilkoma fajnymi ujęciami i lecę dalej, bo jestem dopiero na ćwiartce swojej podróży. Będzie jeszcze jeden temat w takim razie, planowanie trasy. Bo na mapie wydawało się, jak sobie to ogarniałem w Stravie, że będzie easy, 90 km. Jestem na 60, trochę zaczyna boleć mnie noga. Wiadomo, że jestem w Oświęcimiu, więc muszę już dojechać. Ale czuję już lekkie zmęczenie. Widać, że tempo już też nie jest takie, jak było przedtem, czyli 20 parę kilometrów, tylko już jest bardziej w okolicach 20. Ale myślę, że powoli się dowlekę, także kontekst planowania tras. Wydaje mi się, że w Komocie lepiej i więcej można zobaczyć. Strava też jest spoko, ale kurczę, czasem nie do końca dobrze trakuje i można się zdziwić. Ważna rzecz, jeżeli planujecie jakieś zakupy <laughs> po drodze, to można się niemiło zaskoczyć. Patrz, niektóre sklepy mogą być po prostu zwyczajnie zamknięte. Więc to też jest taka nauczka dla mnie z dzisiaj. Ja na szczęście zrobiłem sobie zakupy nieco wcześniej i chwała Panu. Ale jakbym jechał do sklepu po drodze, na wiosce głównie, bo wiadomo, że jak jesteśmy w takim Oświęcimiu, tak jak jestem teraz, to nie ma problemu żadnego, markety, netto i tak dalej. Ale nie chcę zjeżdżać nigdzie do centrum, jadę sobie ścieżką.
Więc podsumowując, warto sobie te zakupy zrobić nieco wcześniej. W porządku. Myślę, że to wszystko na dzisiaj. Zapraszam do odwiedzenia trasy. Dzięki, że oglądaliście i do zobaczenia gdzieś znowu na trasie. Cześć!